Pierwszy międzynarodowy zlot morsów w Kołobrzegu myślę, że jest bardzo udany.
Proszę Państwa, proszę Państwa!
My jako organizatorzy nawet nie zdawaliśmy sobie sprawy, że tyle osób przyjedzie i odwiedzi Kołobrzeg. W zlocie bierze ponad siedemset osób. Przygotowaliśmy przez trzy dni szereg atrakcji. To nie tylko atrakcje sportowe, to nie tylko atrakcje kulturalne, ale to również pełno niespodzianek dla, dla naszych gości. Uważam, że Kołobrzeg, czyli ta polska stolica spa, będzie co roku organizować różnego rodzaju zlotów, czy to morsowe, czy imprezy biegowe.
Proszę Państwa, za moment kapituła, która teraz bardzo się kłóci, rozstrzygnie, kto otrzyma tytuł
Mamy świetne warunki, mamy piękne, szerokie plaże, mamy naprawdę jedne z lepszych ścieżek rowerowych w całej Polsce.
Super Projekt, Oryginalne szaleństwo, Seksualnie niebezpieczny,
Więc będziemy tworzyć inicjatywy promujące zdrowy tryb życia.
maksymalnie zakręcony, morsowa równowaga, piękno, które łączy i morski żywioł.
Eee, wieczorem dzisiaj o godzinie dwudziestej zaczynamy międzynarodowy bal. Jutro zaś o godzinie dwunastej główne wejście do wody.
Jeszcze coś było w duecie.
E, przed wejściem też przygotowaliśmy kilka, kilka niespodzianek.
Piękno, które łączy, duet. A póki co publiczność szaleje, a oni tańczą na stole.
Więc jako organizatorzy cieszymy się z dużego zainteresowania e, i proszę samemu spytać się uczestników zlotu, jak oni odbierają organizację i przede wszystkim gościnność.
Ja pragnę jej. Zwróćcie uwagę na jego brzuch.
A co jest najważniejsze, e, grupa tych organizatorów, którzy to organizują, to nie organizują tego z przymusu pracy zawodowej, a organizują to z serca, z zamiłowania.
I oczywiście najważniejsza z nagród, czyli nagroda publiczności. To wy ocenicie, kto dostanie nagrodę publiczności. Mamy już swoje typy.
My morsujemy, my uprawiamy różnego rodzaju sporty i mamy z tego radość, a tym bardziej ja jako mieszkaniec Kołobrzegu mam jeszcze większą radość z tego, co robię.
Lecimy teraz od początku. Poproszę o krótkie